Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Arkusze bez tajemnic. W tym odcinku zaczniemy omawiać sobie temat tabel przestawnych. Jest to dosyć ważna sprawa w kontekście analiz jakichkolwiek w arkuszach Google. Czemu te tabele przestawne są takie pomocne? No, potrafią nam naprawdę ułatwić życie. Jeżeli mamy kilka szybkich działań do wykonania, to naprawdę tabele przestawne pomogą nam w tym bardzo dobrze. Dużo osób ma problemy z odnalezieniem się w tabelach przestawnych, ale mam nadzieję, że tym filmikiem pomogę Wam rozwiać wszelkie wątpliwości, jak działać z tabelami przestawnymi. To co? Zapraszam do odcinka. Jesteśmy już w arkuszu Google. Przygotowałem dla nas parę zadanek, w sumie dziesięć szybkich, żebyśmy mogli sobie poćwiczyć, jak działać z tabelami przestawnymi. To co, zacznijmy może od pierwszego zadanka, w którym mamy stworzyć tabelę przestawną, która pokaże sumę wynagrodzeń pracownikach w poszczególnych województwach. Jak w ogóle stworzyć tabelę przestawną? Będziemy pracować dalej na tej samej bazie co zawsze i żeby stworzyć tabelę przestawną, zaznaczymy sobie cały zakres, klikniemy wstaw, tabela przestawna. Ja przeważnie tabele przestawne tworzę w nowych arkuszach, więc klikam w utwórz w nowym arkuszu. Tworzy nam się wówczas nowy arkusz, możemy go sobie nazwać tabela przestawna po prostu. I tworzy nam się taki panel dodatkowy, który mamy wszystkie pola z tabeli po, z poprzedniej bazy. No i mamy tutaj wiersze, kolumny, wartości, filtry. Dobra, ale jak działać w ogóle z tabelami przestawnymi? Dużo osób po prostu ma problem sobie posegregować odpowiednio dane. Bardzo istotną sprawą jest to, żeby najczęściej zaczynać od największych danych. Czyli jeżeli chcę na początek mieć dane tylko z województwa i do nich na przykład mieć sumę wynagrodzeń, to zaczynam właśnie w wierszach tak naprawdę od województwa, później lecę sobie dalej z wartościami z sumą wynagrodzeń. Natomiast jeżeli chcę dodać sobie miasto do województw, no to dodaję w wierszach kolejne pole, czyli miasto, ale pod województwem. Będę starał się tak segregować dane, żeby te najbardziej ogólne mieć pierwsze, czym bardziej szczegółowe, tym bardziej na prawo mają iść, bardziej na dół. To tak wstępem do tabel przestawnych. No to spróbujmy stworzyć tę sumę wynagrodzeń pracowników w poszczególnych województwach. Czyli będziemy potrzebowali tak naprawdę województwo, no i sumę wynagrodzeń. Czyli mamy tutaj nasze wynagrodzenia zasadnicze. Dodamy sobie wartości. Pierwsze ustawia nam się już suma, no już mamy sumę wynagrodzeń dla danego województwa. Było to dosyć proste. Przejdźmy w takim razie do zadania drugiego. W drugim zadaniu mamy utworzyć tabelę przestawną, aby pokazać średnie wynagrodzenie w różnych zawodach.
No okej. W takim razie kasujemy te dane, które mamy aktualnie. Chcemy mieć średnie wynagrodzenie w różnych zawodach. Szukamy tutaj zawód. Mamy już tutaj wszystkie unikatowe zawody z naszej tabeli. Ja często wyłączam sumy, bo rzadko kiedy mi się przydają. I chcemy liczyć wartości dalej z wynagrodzenia zasadniczego, ale tutaj już nie będziemy chcieli używać sum, tylko będziemy chcieli używać średnią, czyli average. I już mamy średnią wynagrodzenia danego zawodu. Idąc dalej, mamy zadanie trzecie. Wykorzystaj tabelę przestawną do zliczenia liczby pracowników w różnych grupach wiekowych. No to dalej mamy też grupy wiekowe, mamy już unikatowe, no i liczbę pracowników w tych grupach wiekowych. Żeby to zliczyć, możemy użyć do tego na przykład właśnie nagłówka imię, bo on zawiera po prostu każdego pracownika po kolei. A przy użyciu funkcji count A wyliczymy, ile jest pracowników w danej grupie wiekowej. Dalej to bardzo szybkie, jak widać, narzędzie, które na pewno szybciej to zrobimy właśnie w tabeli przestawnej, niż wypisywać formułę na przykład unikatowe, później licz jeżeli i żeby zliczać po tych grupach wiekowych. Przejdźmy do zadania czwartego. W zadaniu czwartym mamy liczbę unikalnych zawodów w poszczególnych miastach. Utwórz tabelę przestawną, aby zliczyć liczbę unikalnych zawodów dostępnych w każdym z miast. Ok, czyli chcemy wiedzieć, ile jest tak naprawdę unikalnych zawodów dostępnych z każdych miast. Nie chcemy wiedzieć, jakie to są zawody, tylko chcemy wiedzieć, ile tych unikatowych wartości jest. No to dalej mamy miasto, czyli zawsze będziemy najpierw operować na wierszach i sam program też nam podpowiada, jeżeli byśmy patrzyli od góry, żeby zawsze dane dawać od góry, żeby właśnie dane zaczynać od wiersza, później kolumny, dopiero wartości. Mamy miasto, no i chcemy tak naprawdę mieć zawód, ale kąt A nam tutaj za bardzo nas nie interesuje. Nas bardziej będzie interesowało count unique, czyli właśnie to, ile jest unikatowych wartości, żeby zliczyło. Czyli w Krakowie mamy osiem unikalnych zawodów, w Radomiu dwa, w Warszawie osiem i w Zakopanem dwa. Przejdźmy do zadania piątego. W piątym zadaniu mamy podać średni wiek pracowników według płci. Ok, w takim razie, skoro chcemy tylko średni wiek, no to nie ma nic prostszego. Kobiety średnia wieku to jest czterdzieści trzy przecinek czterdzieści sześć, mężczyzn czterdzieści jeden przecinek zero trzydzieści osiem. Oczywiście można tutaj swobodnie formatować wartości i już mamy, że to jest czterdzieści trzy i czterdzieści jeden. W zadaniu szóstym mamy podać najwyższe i najniższe wynagrodzenie w poszczególnych zawodach. Ok? W takim razie, skoro mam podać najwyższe i najniższe wynagrodzenie w danych zawodach, To możemy dalej stworzyć wiersze. Może wyłączymy sumy. Mamy podać największe wynagrodzenie, czy najpierw wartość max. Mamy wówczas największe wynagrodzenie, można formatowanie poprawić, jakby go zabrakło. I mamy podać jeszcze najmniejsze wynagrodzenie. Nie ma problemu, jeżeli użyjemy drugi raz tego samego pola w zakładce wartości. I można tutaj użyć min. I teraz mamy max wynagrodzenia i min z wynagrodzenia. I już mamy podane, że architekt najmniej zarabia trzy tysiące siedemset dwadzieścia pięć złotych, a najwięcej osiem tysięcy czterysta czterdzieści pięć złotych. Oczywiście można posortować według tego, który zawód ma najwięcej, czyli inżynier najwięcej zarabia, albo od tego, który ma najmniej tak naprawdę, czyli malejąco. Tutaj poprawimy. O, czyli geodeta jest zawodem, który ma osobę u siebie, która zarabia najmniej, czyli trzy tysiące dziewięć złotych. Przejdźmy do zadania siódmego. Mamy użyć tabeli przestawnej do porównania wynagrodzeń w różnych przedziałach wiekowych. Ok, czyli potrzebujemy tutaj tak naprawdę przedziały wiekowe, czyli usuniemy zawód i pozostałe dane, dajemy grupy wiekowe jako wiersze. I co my będziemy chcieli podać w wartościach? No to te wynagrodzenie zasadnicze dalej. Parę razy sobie możemy je wystawić. I oczywiście co można tutaj zrobić? Można maksa zrobić, tutaj można dać mina i tu można dać average, dzięki czemu możemy porównać wynagrodzenia w różnych grupach wiekowych, dzięki czemu wiemy, że na przykład największe wynagrodzenia osiągają ludzie w wieku trzydzieści cztery czterdzieści w naszej grupie, najmniejsze wynagrodzenia wychodzi osiemnaście trzydzieści, a najlepsze średnie wynagrodzenie jest też w grupie osiemnaście trzydzieści. W zadaniu ósmym mamy podać procentowy udział płci w poszczególnych zawodach. Ok. Jeżeli nam zniknie to okno, zawsze mamy tutaj klik przycisk edytuj i możemy ponownie pokazać tabelę przestawną. Kasujemy poprzednie dane i teraz będziemy chcieli mieć tak. Zawód będziemy chcieli mieć w wierszach, płeć będziemy chcieli mieć w kolumnach. Chcemy usunąć sumy, bo nie chcemy jej tutaj mieć. I chcemy wiedzieć, co dalej. Procentowy udział mężczyzn i kobiet. To można tak naprawdę zrobić. Tutaj też sumy usuniemy. Ile jest tych osób? Count, count A, OK. Wyliczył nam tutaj, ile jest osób w danym grupie, czyli architektów mamy załóżmy siedmiu, tylko poprawimy tutaj oczywiście formatowanie, żeby było liczbowe.
Bez tego. Ok. No ale mamy tutaj procentowy udział, właśnie ile jest kobiet i mężczyzn w danym zawodzie. Tutaj nam jeszcze to nic nie mówi. Czyli możemy tu wyświetlić jako procent wiersza. Tutaj tak samo procenty powinny być. I dzięki temu wiemy, że najwięcej kobiet mamy na przykład tutaj stanowią sto procent, tutaj siedemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt pięć. Dzięki temu liczyliśmy udział kobiet i mężczyzn w danym wierszu. Dla kolumn w tym przypadku nie miałoby to większego sensu, bo kolumna u nas tutaj zwraca sto procent, tutaj sto procent, czyli tutaj bardziej obliczamy, w której grupie tak naprawdę mamy najwięcej kobiet, a w której mężczyzn. Czyli tutaj mamy porówno geodetów i geografów, kobiet mamy właśnie porówno w tym przypadku, a tutaj mamy najwięcej mężczyzn jako kartografów. Idąc dalej, mamy stworzyć tabelę przestawną, która pokaże sumę wynagrodzeń w poszczególnych grupach wiekowych dla każdej płci. Grup wiekowych będziemy chcieli mieć w wierszach, płeć będziemy chcieli mieć w kolumnach. Ja stosuję taką zasadę właśnie, im mniej danych, żeby było w kolumnie, jak najwięcej w wierszach. Jest to bardziej czytelne dla mnie. Tu sumy w sumie w tym przypadku mogę zostawić, że podsumowało nam całą, całą kolumnę, ile kobiety zarabiają łącznie. Czyli jak dodam wynagrodzenia zasadnicze, zamienię to oczywiście na złotówki, no to już wiem, w której grupie wiekowej jaka jest suma wynagrodzeń. Jest to dosyć szybkie. I ostatnie zadanie dziesiąte. Utwórz tabelę przestawną, aby porównać wynagrodzenia pracowników w różnych miastach w podziale na zawody. Ok, będę chciał porównać, załóżmy, średnie wynagrodzenia miasta i zawody. Teraz trzeba się zastanowić, czego mamy więcej, miast czy zawodów. Wykasuję wszystko. Sprawdźmy sobie, miast mamy cztery, a zawodów mamy znacznie więcej, przez co jest to raczej mniej czytelne. Obróćmy sobie to miejscami. Czyli miasto dajmy do kolumn, zawody damy do wierszy i teraz wartości. Możemy to zrobić w następujący sposób, czyli porównać na przykład wynagrodzenia zasadnicze i dać dla nich average. W tym przypadku nie mam co porównać. Tu widać, że w Krakowie lepiej filolodzy na przykład zarabiają, tutaj lepiej zarabiają w Krakowie. Okay, a coś można tutaj jeszcze dodać? Oprócz average można dodać na przykład maxa. Dzięki temu mamy, że w, tutaj mamy wartość dla Krakowa i w taki sposób nam będą wyświetlały się wartości. Może wyłączę to na chwilę. Jest to trochę za długie, więc może poprawmy po prostu to na średnie wynagrodzenie, a tu damy maxa.
wynagrodzenia, dzięki czemu możemy dalej analizować sobie nasze dane. Przechodząc do takich dodatkowych rzeczy, bo zadania już wszystkie mam wykonane, można oczywiście nakładać filtry. Na przykład chcemy sprawdzać tylko osoby po wzroście, nie wiem, gdyby nam to było potrzebne. Czyli chcemy tylko takie osoby z takim wzrostem i załóżmy, że chcemy tylko wynagrodzenia zasadnicze, average, a mo usuniemy, zmienimy sobie jeszcze to na mniejsze. Zawodów już mamy trochę mniej. Dodamy sobie może miasto o taki sposób. Czyli w Krakowie mamy jakieś takie osóbki w Warszawie. A ile jest tych osóbek o takim wzroście na przykład? No to już mamy tu informację, że tych osóbek jest tutaj w Krakowie łącznie trzy, w Warszawie łącznie trzy o takim wzroście. No ale jak zaznaczę sobie wszystko, no to też mam podsumowane, że w Krakowie łącznie jest czterdzieści siedem, w Radomie trzy, pięćdziesiąt sześć w Warszawie i w Zakopanem dwieście osiem osóbek. Czy tyle mieliśmy w naszej bazie? sto osiem osób, czyli wszystko nam się tutaj prawidłowo zgadza. Co jeszcze tu można fajnego zrobić? Bo tutaj filtry jednak nie są zbyt wygodne w tym miejscu. Ale jeżeli chcemy mieć na przykład filtry, które będą nam się tutaj fajnie update'owały razem z tabelą przestawną, możemy dodać w danych dodaj fragmentator. Nasz fragmentator pozwala fajnie filtrować dane i jest to bardzo fajnie widoczne w arkuszu. Dodajmy sobie wiek. Załóżmy, że chcemy teraz po wieku sortować te dane. No i mamy tutaj właśnie wszystkie osóbki. No to zobaczmy, ile mamy osób poniżej trzydziestego roku życia. Hop. Takich osóbek mamy szesnaście łącznie. Jak widać, fajnie można fragmentatorami sobie ułatwić zadanie z filtrowaniem danych. Osóbek powyżej sześćdziesiątki będziemy mieć raczej mało, ale powyżej pięćdziesiątki już troszkę więcej. No i takich osób mamy dwadzieścia pięć, czyli fragmentatory to też fajna sprawa do tabel przestawnych. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik o tabelach przestawnych był dla Ciebie pomocny i zaczniesz sobie z nimi działać dla Twoich zestawów danych i ułatwi to szybkie zdobywanie informacji. Jeżeli filmik był dla Ciebie pomocny, zostaw oczywiście subskrypcję, łapkę w górę, komentarz, co byś chciał dalej zobaczyć w kolejnych odcinkach. Ja życzę oczywiście Wam miłego wieczoru lub miłego dnia, w zależności od której to oglądasz. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i cześć.